Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w 49. odcinku Rentgena Nieruchomości. W dniu dzisiejszym moim Państwa gościem jest Darek Barski, co-founder FlatForFlip. Witam Cię serdecznie, Darku.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie i dziękuję za zaproszenie.
Cała przyjemność po mojej stronie. Darku, no, pracujesz na styku dwóch bardzo dla mnie istotnych płaszczyzn, a mianowicie nieruchomości i blockchaina. Stąd też nasze spotkanie dzisiejsze zapowiada się bardzo interesująco. Dla tych z Państwa, którzy Ciebie nie znają, powiedz może troszeczkę o sobie, o tym, czym się zajmujesz, o takich najistotniejszych rzeczach.
Nazywam się Darek Barski, reprezentuję FlatForFlip. To jest taki projekt, który stworzyłem razem z Marcinem Bochenkiem, osobą, która też zajmuje się finansami. Ja od 18 lat pośredniczę w pozyskiwaniu finansowania dla firm dużych, większych i deweloperów między innymi. Marcin zajmuje się pozyskiwaniem finansowania w postaci leasingów. I rok temu, no już ponad rok temu, przewidywaliśmy, że mogą być kłopoty z pozyskiwaniem finansowania dla branży deweloperskiej, jak również może być kłopot z sprzedażą gotowego produktu i postanowiliśmy wykorzystać technologię blockchain i stworzyć taką platformę, która będzie łączyć inwestorów z rynku kryptowalut z rynkiem nieruchomości. Jesteśmy edukatorami w tym tradycyjnym biznesie, bo tak to, co dla ludzi, którzy są w świecie krypto i w świecie blockchain jest rzeczą oczywistą, jak cyfrowy portfel, jak zakup kryptowalut, to w tym świecie tradycyjnym tych osób, które mają do czynienia z rynkiem nieruchomości, jest czymś nowym. Nawet bym powiedział, że bardzo nowym, na tyle nowym, że tutaj ten proces adaptacji trwa dość długo. Dlatego też nasz projekt ma już rok. Robimy wszystko to, co założyliśmy sobie w roadmapie. Jest to powoli robione, dlatego że trafiliśmy akurat na taki czas na rynku krypto i NFT, kiedy była mocna korekta i rynek niedźwiedzia, ale ponoć dobre projekty budują się w tych trudnych czasach, a ja uważam, że nasz projekt taki jest.
Darku, mogłoby się wydawać, że te dwa światy są od siebie bardzo odległe. Blockchain, cyfrowe waluty, coś, co jest takie zupełnie nowatorskie, no i taki stary, tradycyjny, od stuleci, jak nie od tysiącleci istniejący biznes, a mianowicie nieruchomości. Jesteście takim pomostem pomiędzy tymi pomiędzy dwoma segmentami rynku. Jak Wam się to udaje pogodzić? Czy inwestorzy tradycyjni, jak przyjmują te nowoczesne rozwiązania, które implementujecie?
No musimy sobie jasno powiedzieć, że my w tej chwili budujemy społeczność, taką platformę, która daje możliwość korzystania z trzech obszarów. Czyli pierwszy obszar to jest ten dotyczący pozyskiwania finansowania pozabankowego, czyli tak naprawdę można dzięki naszej platformie FlatForFlip pozyskać inwestora czy też współfinansującą osobę z branży kryptowalut, czyli taką, która dzisiaj na rynku nieruchomości nie działa, nie funkcjonuje, natomiast zarobiła pewne finanse na kryptowalutach, czy też na tym rynku cyfrowym. Chciałaby część pieniędzy przesunąć do tego tradycyjnego biznesu, ale nie wie jak, więc to jest ta pierwsza płaszczyzna. I przyznam szczerze, że ci wszyscy inwestorzy z rynku tradycyjnego bardzo delikatnie podchodzą do tego nowego projektu, muszą się z nim dobrze zapoznać, muszą zobaczyć, na czym to polega i bardzo często jest tak, że mamy głównie inwestorów, którzy są z rekomendacji, czyli tak naprawdę osoba, która nas w pierwszej kolejności zna, zna nasz projekt, zna inwestorów, którzy już tutaj są w projekcie albo zna inwestycje, które są, to też próbuje do tego projektu dołączyć. Drugi obszar to jest edukacja, czyli to, co ma być wartością dodaną znowu dla ludzi z rynku kryptowalut, czyli chcemy robić kursy szkolenia dotyczące nieruchomości, tak żeby znowu tym ludziom z rynku cyfrowego można było pokazać ten taki materialny świat, który jest na dotknięcie ręki, do którego oni bardzo często nie mają dostępu ze względu na to, że się tym po prostu nie interesują. No i trzecia rzecz, czyli tak naprawdę networking i okazje inwestycyjne, które się pojawiają u nas na platformie. I to jest bardzo ciekawa rzecz, bo rzeczywiście te dwa światy powodują, że czasami osoba, która zarabia na rynku kryptowalut, ma znajomych, czy ma też kolegów, którzy posiadają wolną gotówkę, nie wiedzą, w co ją zainwestować, a dzisiaj przy tym trudnym rynku, który jest na kryptowalutach, oczywiście ostatni okres jest dość pozytywnie odbierany, dlatego że Bitcoin poszedł do góry i to o kilkanaście, a nawet kilkadziesiąt procent, jak popatrzymy na ostatnie pół roku, to jest to sposób na dodatkowe zarobienie pieniędzy, więc w tych czasach takiego niedźwiedzia można, mając nasze NFT na kontaktach, też zarobić pieniądze. No i ta dzisiaj skłonność tych ludzi z rynku tradycyjnego do tego, żeby zakładali portfele cyfrowe, dużo nam pomogła ta tradycyjna bankowość elektroniczna, która też podlega cyfryzacji. Ludzie już płacą telefonami, zegarkami, mają dostępy, wiedzą, że trzeba się logować, więc jest nam trochę prościej. Natomiast jest to proces, który trwa.
Darku, no może krok po kroku przejdźmy. Załóżmy, że mam 10 eterów i w jaki sposób możecie mi pomóc wejść na rynek nieruchomości?
Jak zacząć? Jak zacząć z Wami inwestować?
Tak naprawdę z nami bezpośrednio się nie inwestuje. Najważniejsza rzecz, żebyś mógł dołączyć do społeczności, jest posiadanie naszego NFT. To NFT możesz sobie kupić na OpenSea w cenie takim, jaka jest w tej chwili notowana. Ta cena jest zmienna, transakcje było od 0,11 Ethera do nawet 0,9 Ethera. Więc tak naprawdę jak sobie popatrzysz, to tutaj to jest jakby bilet wstępu do społeczności. Dzięki temu razem z jednym z naszych partnerów właśnie uruchomiliśmy w tym miesiącu platformę, gdzie można się zalogować tylko i wyłącznie posiadając portfel cyfrowy z naszym NFT. I to jest to, co też nas wyróżnia, że to, co się pojawia na naszym portalu, na naszej platformie, jest unikatowe i to są okazje, które standardowo są off-market, czyli tak naprawdę jeżeli jesteś inwestorem, który chciałby zarabiać na okazjach inwestycyjnych, flipperem, czyli chcesz sobie kupić tanie mieszkanie, to możesz, mając nasze jedno NFT, dołączyć do społeczności, dostaniesz informację, że na przykład wczoraj byłem na spotkaniu z deweloperem w Tychach i mamy ciekawy pakiet mieszkań w Tychach, gdzie tak naprawdę cena jest bardzo atrakcyjna, a z najmu możesz mieć pieniądze podobne jak w Krakowie. Więc takie okazje do nas trafiają, do nas się zgłaszają powoli deweloperzy albo inwestorzy. Więc dzisiaj, jeżeli masz nieduży kapitał, a chciałbyś na tym rynku nieruchomości zacząć, to wystarczy, żebyś miał jedno nasze NFT i wtedy dołączasz do społeczności i zarabiasz na informacjach lub też dołączasz do grupy inwestorów, którzy chcą w nieruchomości inwestować.
A jakbym, Darku, Cię prosił jeszcze o rozwinięcie tych dwóch. Pierwsza część platformy, no to dostęp do okazji inwestycyjnych. A jakbyś mógł też pokrótce opisać tą drugą, znaczy tak nie pokrótce, pokrótce już opisałeś, ale tak bardziej dogłębnie tą drugą i trzecią część. I jak rozumiem, przepustką do skorzystania z tych rzeczy, które znajdują się na waszej platformie, jest obowiązkowo NFT.
NFT.
Muszę mieć NFT, żeby tam się, że tak powiem, dostać dopiero.
Tak. Tak, NFT jest takim biletem wstępu do społeczności, do tej platformy. Tak jak powiedziałem, pierwsza część to są te okazje inwestycyjne i te okazje inwestycyjne są z różnych obszarów, bo to są zarówno działki budowlane dla deweloperów i ostatnio w naszej społeczności zamykana jest transakcja na 7000 kumu w Krakowie i to jest transakcja, która powstała dzięki tym, że się osoby w naszej społeczności poznały, czyli osoba spoza świata pośrednictwa nieruchomości, dzięki temu, że miała wiedzę na temat, że taka działka jest do sprzedania, znając deweloperów, zaproponowała i zarobiła kilkadziesiąt tysięcy złotych. Natomiast to są też na przykład pakiety mieszkań, to są mieszkania na flipy, to są Działki takie, które są działkami rekreacyjnymi albo też rolnymi, które w perspektywie dłuższej mogą zostać zmienione na działki budowlane. I to jest ta pierwsza część. Druga część, czyli mówimy o tym, gdzie możemy pozyskiwać finansowanie, to już jest bezpośrednia współpraca naszej społeczności. Mamy w tej chwili osoby, które są rozsiane po całym świecie, jeżeli chodzi o naszą społeczność. I nasze NFT posiadają zarówno Polacy, jak i osoby z zagranicy. Mamy sympatyków w Chinach, mamy w Dubaju, mamy w tej chwili w Egipcie na przykład i to jest też ta siła społeczności, gdzie możemy inwestować na różnych rynkach międzynarodowych. I jeżeli chcemy pozyskać jakieś finansowanie, to zgłaszamy zapotrzebowanie, że jest ciekawy projekt, który chcemy zrealizować i potrzebujemy pewną kwotę. Bardzo często zdarza się tak, że tą kwotę jesteśmy w stanie zorganizować wśród społeczności, bo są inwestorzy, którzy mają wolne środki, chcieliby zainwestować, tylko po prostu nie wiedzą jak i mogą wtedy nawiązać współpracę. I trzeci obszar, ten obszar dotyczący edukacji, który myślę, że jest najfajniejszą rzeczą dla tych wszystkich, którzy zaczynają przygodę z światem nieruchomości, to na naszej platformie będą się pojawiać wywiady i kursy, szkolenia z osobami, które osiągnęły już coś na rynku nieruchomości, prowadziły projekty i to w różnych obszarach, tak? Od początku, czyli jak kupić porządnie grunt, czyli na co zwracać uwagę, jak sobie przeliczyć chłonność takiego gruntu od pojedynczego bliźniaka załóżmy, czy przez większe osiedle, które robimy, poprzez flipy na rynku pierwotnym, wtórnym, może kwatery pracownicze, a teraz też dość modne ośrodki letniskowe, czy też takie inwestycje w turystyczne miejscowości. I to wszystko spowoduje, że jak standardowo taki kurs, szkolenie kosztuje na rynku od 2 do 10 tysięcy złotych, to są zjazdy weekendowe, my to będziemy dodawać na platformę i w związku z tym, że jest ograniczona ilość tych naszych NFT, to NFT powinno też wzrastać na wartości, bo wiadomo, że jeżeli mamy dużą wartość dodaną, to zamiast płacić kilkanaście czy kilkadziesiąt tysięcy na wolnym rynku, to lepiej kupić sobie jedno NFT, gdzie będę miał te wszystkie szkolenia, plus dostęp do ekspertów, plus okazje inwestycyjne i jeszcze możliwość wymiany doświadczeń.
No, brzmi to bardzo interesująco. Darku, wywodzisz się z sektora kredytowego, tak rozumiem. Zajmowałeś się, jak mniemam, zajmujesz się nadal finansowaniem różnych przedsięwzięć inwestycyjnych. Chciałem się Ciebie podpytać, jako takiej osoby, która na co dzień się styka z tym rynkiem nieruchomości, jakie są Twoje odczucia? Jak Ty oceniasz tą sytuację, która jest obecnie? Czy widzisz już jakieś jaskółki? Czy ta wiosna nadchodzi, czy raczej widzisz najbliższy czas pesymistycznie?
No tutaj pewnie w myśl zasady, że ja jestem zawsze trochę pod prąd, to powiem, że jaskółka to już jest od jakiegoś czasu, bo wszyscy, i to głównie chyba media głównie mówiły o tym, jakie to tragedie się dzieją na rynku deweloperskim, jak to spada sprzedaż. I rzeczywiście w cyfrach tak było, tylko pamiętajmy, że spadały sprzedaże z wysokiego poziomu, gdzie byliśmy na takim szczycie sprzedażowym. Natomiast dzisiaj widać, że zmienia się trochę też ten klient, który kupuje, bo oczywiście są spadki w tym segmencie tańszych mieszkań, ze względu na to, że te osoby najwięcej dostały na stracie zdolności kredytowej, czy na tym obniżeniu tej zdolności kredytowej. Natomiast od strony inwestycyjnej bardzo dużo się dzieje i te mieszkania inwestycyjne są kupowane, a ponieważ najem poszedł do góry, no to jakby ci inwestorzy też widzą, że w tej chwili się bardziej opłaca kupować mieszkania pod wynajem, bo jest to większa rentowność. Wracając do Twojego pytania, co się szykuje, to moim zdaniem będzie coraz większe zainteresowanie kredytami hipotecznymi z dwóch powodów. Pierwszy powód to jest taki, że Komisja Nadzoru Finansowego spowodowała, że można zmniejszyć o 2,5% maksymalne liczenie obciążenia finansowego przy liczeniu zdolności kredytowej. Dzięki temu będzie większa zdolność, prawie o 30% wyższa zdolność niż do tej pory było to, więc to pozwoli zwiększyć zakres osób, które będą mogły kupić sobie mieszkanie. Dodatkowo wchodzą dwa programy, te takie można powiedzieć rządowe, mówiące o tym, że można kupić mieszkanie bez wkładu własnego oraz bezpieczne 2%. To są dwa programy, które już gdzieś deweloperzy liczą, że będą zwiększać sprzedaż mieszkań. Oczywiście one mają pewne ograniczenia co do wielkości mieszkań, czy do ceny mieszkań, czy do maksymalnego wkładu własnego. O tym pewnie jest dużo już materiałów w sieci, natomiast to jest też dość duża część popytu, który pojawi się. No i w związku z tym, że ten popyt się pojawi już niedługo, to okazuje się, że inwestorzy, którzy myśleli, że te ceny nieruchomości będą spadać i liczyli na duże spadki, no, te nieruchomości nie spadają. Można liczyć na jakieś minimalne upusty albo przy indywidualnych negocjacjach zniżki, chyba że ma się nasze NFT, to wtedy można mieć okazje inwestycyjne, ale zaczynają coraz częściej kupować te mieszkania, bojąc się, że ten popyt, który się pojawi w drugiej połowie roku, może te ceny podnieść do góry.
No tak, na pewno sytuacja kredytowa polepsza się. Mam tutaj na myśli, że zdolność kredytowa rośnie, no pojawiają się programy rządowe, które mają stymulować ten popyt. Tylko pytanie, czy to nie jest za mało? Czy to nie jest to, co się dzieje ze strony ustawodawcy, czy to nie jest, czy to faktycznie jest w stanie odwrócić troszeczkę ten nurt takiego marazmu, jeżeli chodzi o rynek mieszkaniowy?
Wiesz, ja myślę, że to jest bardziej kwestia tego, że w tej chwili też deweloperzy bardziej racjonalnie podchodzą do planowania swoich inwestycji. Kiedy był ten boom taki dość duży popyt ze względu na to, że to finansowanie zewnętrzne było bardzo tanie, to tak naprawdę te nowe inwestycje powstawały, jeszcze jedna nie kończyła się, już się zaczynała druga, trzecia i kolejne. W tej chwili bardziej racjonalnie podchodzą do tego inwestorzy ci więksi. Mali natomiast pewnie ciężko przeżyli ten okres, kiedy zdolności kredytowe pospadały, dlatego że część mniejszych deweloperów, czy tych takich domorosłych deweloperów, którzy budowali mniejsze jednostki mieszkaniowe, domy, czy też bliźniaki, czy szeregówki, okazało się, że ludzie przestali mieć zdolność kredytową i tam były kłopoty. Natomiast w tej chwili według analiz, które są przedstawiane przez portale związane z rynkiem nieruchomości, ta krzywa popytu i podaży się bardzo zbliża do siebie, więc w drugiej połowie roku może nastąpić znowu zwiększenie popytu względem podaży, co spowoduje, że te ceny nieruchomości mogą iść do góry, więc myślę, że w tej chwili bardziej racjonalnie będą realizowane inwestycje, dzięki temu też będzie to stabilniejsze wszystko i bardziej przewidywalne.
Darku, no, jako eksperta kredytowego chciałem się Cię podpytać, jakie jest Twoje zdanie? Stała stopa czy zmienna stopa, jeżeli chodzi o kredyty hipoteczne?
No, to jest bardzo dobre pytanie i chwała temu, który powie jedną i słuszną prawdę i jeszcze będzie miał rację, bo bardzo często się wraca potem do tych wszystkich komentarzy i mówi, szczególnie jak nie wyszło, to się pokazuje, że a pan mówił, że wtedy stała stopa jest lepsza. Słuchajcie, ze stałej stopy zawsze można przejść na stopę zmienną. Jest parę zasad, tylko takich, o których trzeba pamiętać, że jeżeli będziemy zmieniać stałą stopę na zmienną, to będziemy mieli jeszcze raz sprawdzoną prawdopodobnie zdolność kredytową, a w związku z tym, jeżeli mamy stabilne zatrudnienie, stabilną pracę i chcielibyśmy mieć komfort tego, że ta rata nam przez najbliższy rok czy półtora nie wzrośnie, to może warto zastanowić się nad stałym oprocentowaniem. Co do tego, co się dzieje w tej chwili w WIBORze przy propozycjach na stopie stałej procentowej, a zmiennej, te propozycje są bardzo porównywalne. Jeszcze miesiąc, półtora miesiąca temu to stałe oprocentowanie przy WIBORze, który był blokowany na 5 lat, było korzystniejsze nawet około 1% do tego WIBORu, który był w oprocentowaniu zmiennym. Natomiast jeżeli ktoś zakłada, że ta stopa procentowa stała będzie dla niego kłopotem, bo spodziewa się tego, że będzie spadać WIBOR albo wejdzie nowy wskaźnik, no to wtedy oczywiście oprocentowanie jest zmienne. <clears throat> Kwestia jest perspektywy tego, czy za rok jakbyśmy musieli zmieniać kredyt na stopę zmienną ze stałej, to będziemy mieli tą zdolność kredytową. Mówimy tutaj o ludziach głównie, którzy prowadzą działalność gospodarczą albo osobach, które mają źródło z umów o pracę czasową albo zlecenie.
Darku, kredyty hipoteczne no to jest temat, który przewija się u nas na antenie w zasadzie od początku mojego programu, od ponad roku. Mieliśmy falę pozwów, jeżeli chodzi o kredyty frankowe. No, część ludzie czuli się wprowadzeni w błąd, tak upraszczając. Natomiast chciałem się zapytać, jak to teraz wygląda? Czy ten temat już został rozwiązany, czy to cały czas się te kwestie tych kredytów frankowych się jeszcze gotują, czy w jakimś kierunku to zmierza? Jaka jest Twoja optyka na tę sytuację?
No mam kilkudziesięciu klientów, którzy kredyty frankowe mają, część z nich sądzi się, część z nich jakby przyjmuje ugody, czy też racjonalnie do tego podchodzi. Z punktu widzenia kredytobiorcy rzeczywiście widać, że ci bardziej świadomi kredytobiorcy z dużymi kredytami, czyli tymi takimi powyżej, nie wiem, 700 tysięcy i wyżej, to są osoby, które starają się iść do sądu i walczyć o unieważnienie umowy, o te zapisy, które były niedozwolone. Natomiast ciekawą rzeczą jest to, że jak te osoby powygrywają sprawę, zaczyna być coraz więcej tych wyroków pozytywnych, to pojawi się moim zdaniem też nowa gotówka na rynku, dlatego że część tych mieszkań będzie posprzedawana, bo sytuacja tych osób, które miały kredyty we franku szwajcarskim, się zmieniła i oni, uwalniając się od kredytu, pewnie w pierwszej kolejności będą chcieli sprzedać to mieszkanie i kupić sobie albo większe, albo cokolwiek z tymi środkami zrobić finansowymi. Natomiast jeżeli chodzi o zakończenie tej sprawy, to myślę, że to jest jeszcze proces dość długi. Banki zobaczyły przez optykę, która pokazywała, że coraz mniej korzystne jest dla nich otoczenie. TSUE wydaje decyzje, które rekomendują opiekę nad tym, jakie ma prawa konsument i w związku z tym bardzo dużo banków chciało do końca roku tamtego jeszcze podpisać ugody i wiem, że jeden z banków podpisał około 30 tysięcy ugód w ciągu ostatnich 2 miesięcy tamtego roku, więc widać, że chcą banki te sprawy już powoli zamykać, rozwiązywać ugodami, nie chcą robić rezerw dodatkowych, także starają się wychodzić na prostą. Czy to będzie dobrze dla sektora bankowego, to pewnie czas pokaże. Pamiętajmy o tym, że klienci bardzo często, którzy brali kredyty we franku szwajcarskim, dostawali gotowy produkt, nie mogli nic negocjować w tych umowach, więc zostali zostawieni przed faktem dokonanym. Była możliwość zamiany tego kredytu na kredyt pewnie złotówkowy. Każdy patrzy przez pryzmat tego, czy stać go na prawnika, chce iść do sądu, czy taką ugodę przyjmuje, więc no tutaj Ciekawe czasy jeszcze przed nami, żeby zakończyć sprawę kredytów frankowych. Ja jestem ciekawy, jak się będą rozwijać kredyty złotówkowe i pierwsze pozwy, które były dotyczące WIBOR-u, ale to już pewnie na inny materiał.
No to <laughs> właśnie miało być moje następne pytanie. Co sądzisz o tym? No bo już troszeczkę zaczyna to zakrawać o taki o absurd. No, konsument no, już czuje się zupełnie zwolniony z jakiejkolwiek odpowiedzialności. Jeżeli pójdziemy tym tropem, no to wszystko można podpisać, a później można mówić, że no, zostało się zmanipulowanym. No, po to chodzimy do szkoły, uczymy się czytać, pisać ze zrozumieniem, żeby w dorosłym życiu ponosić konsekwencje pewnych decyzji. I tutaj no, za chwilę wszystko będzie można podważać, prawda? I nie wiem, czy to jest dobry kierunek.
Tak, no tu się z tobą, znaczy ja się tu z tobą zgadzam, bo tak naprawdę jak pierwsze były symptomy tych procesów frankowych, to ludzie, którzy posiadali kredyty w złotówkach, mówili, że trzeba było brać złotówkę, jak się w złotówkach zarabia i gdzieś tam było to podnoszone dość głośno. Ile to było tych prawdziwych ludzi, którzy mają kredyty, a ile to było lobby bankowe zatrudniło osoby, czy też zatrudniło firmy, które to robiły, to tego nie wiemy. Natomiast złotówkowy kredyt ma to do siebie i moim zdaniem jest diametralną różnicą w stosunku do kredytu we franku szwajcarskim, że jeżeli ktoś brał kredyt w złotówkach i ta rata mu poszła do góry, to jakby saldo jego kredytu nie wzrosło, czyli miał możliwość skeszowania się z nieruchomości i albo mu coś zostało, jak ta nieruchomość poszła do góry, albo mu nic nie zostawało, jeżeli się okazało, że gdzieś tam przeinwestował na wykończeniu mieszkania czy domu. Natomiast w kredytach frankowych to, co było i jest cały czas złe, to jest to, że ktoś wziął 15-16 lat temu 300 tysięcy złotych, nieruchomość jego warta jest, załóżmy teraz 400 tysięcy złotych, natomiast on po tych 16 latach ma dalej do spłaty 300 albo 300 kilkadziesiąt tysięcy złotych, płacąc już w międzyczasie dużo więcej pieniędzy. I to jest różnica, moim zdaniem, diametralna między kredytami we frankach a w złotówkach. W złotówkach, jeżeli zarabiamy, bierzemy kredyt, na WIBOR nie mamy wpływu. Oczywiście sytuacja może być w Polsce różna i to pokazuje nam nasz czas teraz, który żyjemy w bardzo ciekawych czasach, czyli od WIBOR-u na poziomie bliskim jedynki do siódemki, ale mamy to złotówki, ta sytuacja gospodarcza jest przewidywalna. Klienci we franku szwajcarskim nie mieli wpływu na to, co się dzieje, jeżeli chodzi o kurs franka szwajcarskiego. Dotyczyło to gospodarki jednego z krajów, który dostarczał walutę. Nie można było się zorientować za bardzo, jak to wygląda, a pewnie w tych czasach, kiedy brali kredyt, frank szwajcarski był pokazywany jako stabilna waluta, która nie ma ryzyka kursowego. Więc uważam, tak jak ty, że tutaj złotówkowi klienci mogły się im narazić, dostali jeszcze wakacje kredytowe, których nie mieli klienci we frankach szwajcarskich. Zarabiamy w złotówkach, raty oczywiście poszły diametralnie do góry, ale no KNF nad tym czuwał, też wprowadził rekomendację większego wkładu własnego. No i w związku z tym pewnie zbliżamy się do tego, co jest za granicą, czyli więcej osób będzie wynajmować niż posiadać. Ceny nieruchomości, tak podsumowując, będą szły powoli do góry. Zdolność kredytowa nam nie będzie rosła, bo pewnie tak szybko nie będą rosły nasze płace, więc będziemy zdani na to, żeby te proporcje, które są dzisiaj na naszym rynku 20 do 80, mówię tutaj o posiadaniu, a wynajmowaniu, zamienią się w podobnym proporcjach, jak jest na zachodzie, czyli 60-70% jest wynajmowanych, a tylko 30-40% należy do prywatnych właścicieli funduszy.
No tak, troszeczkę też postrzeganie Polaków sytuacji, że trzeba mieć swoje mieszkanie, to jest takie utożsamianie z dorobieniem się, też się zmienia. No już nie każdy musi mieć. Jeździmy samochodami, które nie są naszą własnością, tylko firm leasingowych i podobnie będzie z nieruchomościami. No, ludzie coraz częściej zmieniają miejsce zamieszkania, no i nie dla każdego najważniejszą rzeczą w życiu jest posiadać mieszkanie. Równie dobrze można je wynajmować, można mieszkać w Polsce, chwilę później za granicą. Także to też taki mindset się zmienia i ewoluuje w tą stronę, tak jak mówisz, że ten udział mieszkań wynajmowanych będzie rósł. Darku, ostatnie pytanie. Jak widzisz odejście od WIBOR-u i przejście na WIRON? Jak to wpłynie? Czy to jak to wpłynie? Czy to będzie pozytywny ruch?
Wiesz co, tutaj tak naprawdę znowu nie ma jednej dobrej odpowiedzi, bo ten WIRON będzie reagował trochę później na to, co się będzie działo z WIBOR-em i ci ludzie, którzy przejdą na WIRON, będą później mieli obniżone oprocentowanie, więc tak naprawdę czas pokaże, w jakim szybkim tempie będzie się obniżać WIBOR i czy jeżeli zostanie zamieniony na WIRON, który będzie średnią kroczącą z okresu, który będzie jasno określony wcześniej w przepisach, to będzie korzystniejsze. I tutaj nie wypowiadałbym się co do rekomendacji i czy to będzie miało lepszy wpływ. Rządzący robią wszystko, żeby można było to sprzedać dobrze PR-owo, że to jest korzystniejsze dla ludzi. Wszystko, co wprowadzą zamiast WIBOR-u, który jest dzisiaj bardzo wysoki z PR-owego punktu widzenia, będzie korzystniejsze, bo powinny być raty niższe. Natomiast w sytuacji, kiedy by ten WIBOR w ciągu 3-4 miesięcy z 7% spadł na 2%, to WIRON tak szybko nie spadnie, więc ci, co zostaną na WIBORze, będą mieli niższe raty na pewno niż ci, którzy zamienią to na WIRON.
Jasne. Darku, zbliżamy się do końca. Bardzo Ci serdecznie dziękuję za te informacje zarówno o Twojej platformie FlatForFlip, jak i no, takie z pierwszej linii frontu informacje, jeżeli chodzi o rynek mieszkaniowy, o rynek kredytowy. Państwu również dziękuję. Darku, Tobie mówię do zobaczenia, bo pewnie się spotkamy za jakiś czas, zupdate'ować informacje, jak rozwija się Twoja platforma. Do widzenia, do zobaczenia za tydzień w kolejnym odcinku Rentgena Nieruchomości. Dziękuję.
Dziękuję, do zobaczenia, dziękuję za zaproszenie.